A na przykład jakby ktoś chciał na 2 dni kupić, powiedzmy ten śniadanie, obiad i kolacja, to ile musi wydać, jak ktoś jest...
I starcza mi.
A mało, no.
No to trzeba wydać, ja wiem, no 5 stówek trzeba wydać, no.
Na 2 dni?
Na dwa.
No to ile musiałby z 20 tysięcy zarabiać ktoś?
No to 20 tysięcy, no proszę pana, jak, ale trzeba żyć, no trzeba ubrać się jeszcze do tego, no. Nie wie pan, jak to jest?
Trzeba sobie radzić jakoś.
No. A czy jeszcze buta kupić, a jeszcze te opłaty?
No tak, to się nie kończą te opłaty, tak, święta, nie święta.
No.
Dzień dobry, widzę pan po zakupach. Tanio czy drogo, ile pan wydał na te zakupy? Z internetu.
Czy tanio, czy drogo?
Ile pan wydał dzisiaj na te zakupy około? Stówka poszła, chociaż...
A tam stówka dawniej.
Ile się kupi teraz za 100 zł?
A co się kupi? Kupi się tam byle co i bardzo mało.
Nie, ale duża reklamówka jest pełna za 100 zł czy netu? Czy pan drożyzna, chce pan się powiedzieć?
Tanio wszystko, wszystko tanio.
Tanio wszystko. A nie, tak co tak najbardziej zdrożało już tak na serio, według pana. Odczuł pan, no nie wiem, jak pan weźmie...
Nie, ja tam bez komentarza.
Nie, na przykład jak pan weźmie 100 zł, ile się kupiło, ile się kiedyś kupiło? Jest różnica duża?
Bardzo dużo.
Duża. No właśnie dużo są już, że tak powiem, pusta torba prawie na dnia, a kiedyś była cała, można powiedzieć, za te 100 zł, na kilka dni wystarczało.
No a dzisiaj nie starcza, no ale cóż.
Da się na czymś oszczędzać, jak to pan ogląda? Prąd, światło, woda, gaz, nie wiem, ubrania jakieś.
Na niczym się nie da oszczędzić.
Nie da się już. Nie da się. Ile ta trzeba mieć, żeby żyć godnie? Pan na emeryturze już, czy jak to wygląda? Czy pan pracuje?
I już średnia krajowa 8200.
8200 się przydało.
No, a tak podają, no.
Zna pan kogoś, kto ma 8000 emerytury?
Nie, jeszcze nie znam.
4, jak ktoś ma tutaj, to już jest dobrze, czy 5.
No to jest bardzo.
A większość ma 2. Jak tu nagram 2, 3, to już tak też jest dobrze.
2,5, 3, no tak jest. No.
Pan ile ma? Może pan tak zmienić? Dostała pani czternastkę, tą 14 emeryturę dodatkowo?
Dostałam.
I zadowolona pani jest? Nie okrojona jest ta czternastka?
Nie, ja nie wiem, czy okrojona, czy nie, dostałam, wzięłam już.
Czy pani już nawet nie wie, ile pani dostała, nie patrzy pani. Ważne, że dostanę.
A jak? Właśnie dali i wzięłam już.
Jak się pani teraz żyje, tak w skrócie? Zdrożało tutaj coś, staniało według pani, drogo jest?
Nie, tutaj to jest wszystko normalnie. Tak, normalnie jest wszystko.
Normalnie, normalnie. A rachunki, prąd, woda, gaz poszły w górę według pani teraz, bo ludziom po 700 zł.
Nie dostałam.
Nie dostała pani.
Nie dostałam, to nie wiem, czy poszło, czy nie poszło.
A z emerytury swojej pani stałej zadowolona, czy większa by się przydała?
Nie, wystarczy.
Starczy. Czy pani ogólnie pozytywnie myśli, że tak widzę?
Pozytywnie, proszę pana, aby zdrowie tylko było.
Zdrowie. O właśnie, a do służby zdrowia da się dostać?
No nie.
No i to jest problem.
Nie.
Ile pani najdłużej czekała?
Ja to w ogóle nie chodzę do lekarza, bo nie mogę się dostać, zapisać nawet.
Nie, nikt nie może chyba.
Ale nawet się zapisać nie można, proszę pana.
Zapisać się już nawet nie da?
Nie, bo to rano trzeba wstać o 6 i się...
No tak.
A ja o 6 to ja mam męża chorego, muszę go obsłużyć.
Jak pani myśli, specjalnie tak rano, żeby nikt nie przychodził o czwartej, żeby wstawać o 6?
Nie, po prostu, żeby, wie pan, zadzwonić i umówić się z lekarzem, żeby zapisać się.
Tak powinno to wyglądać.
I tak powinno być, a nie żeby lecieć, stać tam ze 3 godziny pod tym.
Na przykład pani tu mówiła, że musi mąż jej czekać na kolano rok, żeby coś tam pomogli.
A to nie wiem, możliwe, możliwe.
Na NFZ. No to jest normalne według pani, ktoś płacił 30 lat składki, że rok trzeba czekać na...
Wie pan, no takie jest życie, taka to jest nasza demokracja.
A o prywatny pani chodzi?